Bardzo symboliczna scena właściwie. Jest pan w więzieniu. Nie ci, którzy zabijali bezkarnie ludzi w czasach komunistycznych, nie ci, którzy ich osłaniali, czyli sędziowie, przeciwko czemu pan protestował. Natomiast właśnie to pan za ten protest tutaj siedzi w więzieniu.
No tak wyszło. Nie żałuję tego, że siedzę w więzieniu, bo myślę, że dzięki temu nasze władze zastanowią się, kiedy zlikwidować ten ostatni relikt stalinizmu i komunizmu, jaki jest wymiar sprawiedliwości. Ten wymiar, który bardzo chętnie i bardzo skutecznie chronił zbrodniarzy stanu wojennego, nie tylko lat 50., 70., 80., do 90. lat i nawet dłużej. Chronią ich do dnia dzisiejszego. Nierozliczone zbrodnie liczą nowe zbrodnie. Ostatnią zbrodnią, jaka była dopuszczona, jest Smoleńsk. Kiedy będzie następny, jeżeli nie rozliczymy winnych? Za Smoleńsk nikt nie poniósł odpowiedzialności, bo generał, który winien wykonać swoją pracę, dostał chyba 1,5 roku w zawieszeniu. Ja za to, że wskazałem, że sędziowie działają w grupie przestępczej, chroniąc zbrodniarzy, dostałem 10 miesięcy. I jest to cała sprawiedliwość tej kasty ludzi.
Nie jedna osoba została awansowana z osób, które przyczyniły się do śmierci prezydenta Polski. Tutaj widzę generał Janicki. Natomiast nie można zlikwidować wymiaru sprawiedliwości jako takiego. Co trzeba by było zrobić?
Wymiar sprawiedliwości był, jest i będzie, ale jaki? Nie to, że sędzia z widzimisię kreuje wyroki, że w sądzie kupuje się wyroki jak na targu jarzyny. Co trzeba zmienić? Po pierwsze, nie sędziowie dziedziczni z rodów stalinowskich, tych zbrodniarzy, którzy skazywali najlepszych synów. Mamy przykład. Ostatni wyrok, o którym tak głośno było Inki, gdzie stracono młodą dziewczynę, która nie miała 18 lat. Ale za to oprawca, który wykonał ten wyrok śmierci, w ubiegłym roku chyba został pochowany z honorami. Mówimy bohaterom cześć i chwała. Tak ma być. Ale pytałbym się tych ludzi, co to wypowiadają, to mówi pan prezydent. Czemu po śmierci? To myśmy przez te lata Pilnowali tych pamięci tych ludzi. Za te pomniki jesteśmy dzisiaj sądzeni i skazywani. To nie tylko, tak jak mówią, za to. Bo mnie dopisano ten tort, który nigdy nie został potwierdzony. Kto nim rzuci? Ja ani nie wypieram się, że rzuciłem tortem, ani też nie potwierdzam. Prokurator, osoba, która została sędzina rzucona tortem, mówi, że nie wie, kto rzucił. To więc za co ja tutaj jestem? Za to, że miałem własne zdanie i powiedziałem, że nie zostali skazani sędziowie, którzy fałszywie świadczyli na ten wyrok.
No właśnie, za co pan siedzi?
Panie redaktor, każdy student pierwszego roku prawa wie o tym, że wyrok nie może być represyjny, wyrok nie może być zemstą. A to jest zemsta, bo ja między innymi, nie ja, no bo nie jestem sam, jest nas wielu w Polsce, którzy protestują. To są właśnie zemsta, zastraszenie. Ten wymiar niesprawiedliwości społecznej, ta zorganizowana grupa przestępcza w togach chce pokazać, skoro można zamknąć miernika, to nie odzywaj się.
Na 10 miesięcy w dodatku, podwyższona kara bezwzględnego więzienia.
No to już bezwzględnego więzienia. Tylko dlatego, że śmiałem wypomnieć, że dziadek sędziny był właśnie takim mordercą, 56 wyroków śmierci. Skazał najlepszych patriotów Polski, które prawie 80% zostało wykonane.
Jak tutaj pan żyje?
Jak za murami.
Nie wolno władzy wykonawczej oceniać sędziego. Nie dlatego,
A kto może oceniać sędziego w Polsce, w państwie demokratycznym?
panią, władzy jest opinia publiczna.
Kto?
Opinia,
Ta opinia publiczna państwa bardzo źle ocenia.
ale ta opinia publiczna jest w takim razie, ona jest cały czas podkręcana przez przedstawicieli władzy wykonawczej. Proszę wziąć pod uwagę, opinia może, tylko może
Ale może oceniać, czy nie może? I ocenia źle. To co w takiej sytuacji?
bo w sądownictwie trzeba też wiele rzeczy zmienić.
Co na przykład?
Proszę panią, i dyscyplinę rozpraw, i dyscyplinę samych sędziów w czasie rozprawy, odraczania czasami są zupełnie bezzasadne.
To jest zdrowa sytuacja, że korporacja sędziowska ocenia samą siebie, że sędziowie kontrolują siebie samych, że nie ma kontroli społecznej nad sędziami.
No, kontrola społeczna właśnie jest uzasadniona, tylko nie.
Ale nie ma. Jest, czy jest, czy nie ma?
Ja uważam, że właśnie opinia publiczna działa tutaj jako element kontroli.
No ale ta opinia jest zła i nie ma żadnej konsekwencji, więc jaka jest kontrola sędziów?
Ona to też nie jest prawda, że nie ma żadnej konsekwencji.
A jakie są konsekwencje?
Proszę panią, jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład lata, początek lat tego wieku i porównamy z szybkością rozpatrywania spraw przez sądy To nastąpił zupełnie milowy skok do przodu.
Ale jakie konsekwencje sędziowie ponoszą, którzy nie spełniają wymogów, nie spełniają standardów?
Powinni ponosić konsekwencje dyscyplinarne.
Czy ponoszą?
Krajowa, jeżeli za mało, niekonsekwentnie, to Krajowa Rada Sądownictwa powinna to zdecydowanie zmienić.
To znaczy, że sędziowie siebie samych powinni oceniać?
Proszę panią, to jest niezbędne, bo jeżeli będzie oceniać władza wykonawcza, to nie będziemy mieć niezależności sądownictwa, a jak nie będziemy mieć niezależności sądownictwa, to nie będziemy mieć państwa prawa.
Czyli to może w ogóle inne korporacje też powinny siebie same oceniać, nie powinny podlegać sądom.
Nie mam głosu. Oceniają.
Nie, bo państwo, bo sędziowie oceniają,
Ale sędziowie też podlegają sądom. <coughs> Proszę panią, mamy przecież wyroki skazujące dyscyplinarne i wyroki skazujące tych sędziów, którzy się sprzeniewierzyli.
A słyszał pan o wypadkach sędziów z wyrokami skazującymi, którzy w dalszym ciągu orzekają?
Nie, o takich nie słyszałem.
To może troszeczkę więcej badań własnego środowiska.
Chciałabym zauważyć, że prawo od dawna już nie jest wolą rządzącej większości, powołującej się na swój mandat z wygranych wyborów. Działania wszystkich muszą bowiem mieścić się w ramach konstytucji i prawa, którego znaczenie in concreto ustalają jednak sądy.
Zaczynamy zbliżać się bardzo szybkim krokiem do systemu autorytarnego. W wypowiedziach niektórych prominentów obecnej władzy, szczególnie w wypowiedziach pana Jarosława Kaczyńskiego, można odnaleźć język typowy dla systemów totalitarnych.
Jest istotna kwestia przecież warunków pracy sędziego i w momencie, kiedy debata społeczna jest zdominowana przez hagiografię wypadku lotniczego.
Bo ja całe życie broniłam sędziów, uważam, że to jest zupełnie nadzwyczajna kasta ludzi i myślę, proszę Państwa, że damy radę. I ja chcę Państwu powiedzieć, że naszą najsilniejszą bronią, nie do absolutnie przebicia przez żadną władzę, ani ustawodawczą, ani wykonawczą, jest nasze orzecznictwo.
Jak tutaj pan żyje?
Jak za murami. Jak za murami. Na pewno będzie to wyrok ten nie tylko 10 miesięcy. Jest to spowodowanie dalszego zadłużenia, bo przecież nie pracując tutaj nie mam możliwości płacenia mieszkania, innych czynności. Tak jak wielu tutaj osadzonych, naprawdę za śmieszne sprawy, z którymi się miałem okazję zetknąć, może spowodować, że po wyjściu stąd stanę się bezdomny.
Bo stracę mieszkanie.
Czy to są represje?
No represje ciąg dalszy. Represje ciąg dalszy jest. To się na tym nie skończy. Bo na pewno będą za chwilę różnego typu grzywny, które były niby ponoć w sądach, na mój temat będą zamieniano mi na kary dalszego odbywania aresztu. Chcą mnie złamać psychicznie, fizycznie? Mam nadzieję, że się nie da.
Precz komuną! Precz komuną! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Żądamy zwolnienia tego więźnia politycznego z aresztu wsadzonego przez szajkę sędziów Sądu Okręgowego w Warszawie. Ta sama szajka ochroniła przez ćwierć wieku zbrodniarzy komunistycznych Jaruzelskiego, Kiszczaka, Kociołka, wszystkich tych bandytów ochronili, nikt z nich nie siedział ani jeden dzień w więzieniu, a za to bezczelnie mieli odwagę wsadzić do aresztu bohatera internowanego w stanie wojennym Zygmunta Miernika. Także upominamy się o wolność dla niego, domagamy się dla niego statusu więźnia politycznego, domagamy się wsadzenia do więzienia takich kreatur jak sędzia Michnik, Stefan Michnik, brat redaktora naczelnego Gazety Wyborczej, który wydał całą serię wyroków śmierci na żołnierzy niezłomnych. Żyje sobie, bierze emeryturę z naszych pieniędzy bezkarnie. Mam nadzieję, że będzie przez polskie służby specjalne zatrzymany, aresztowany, osądzony. Domagamy się rozliczenia zbrodni PRL-u i walki z korupcją. Dosyć tego systemu, w którym za nic nikt nie odpowiada. Mamy do dzisiaj ponad 1300 sędziów zbrodniarzy komunistycznych, którzy dalej funkcjonują, biorą emerytury, pracują, są szefami wydziałów. Jeden z nich jest prezesem Sądu Najwyższego, sędzia Godyń. Biorą pensje, deprawują nowe pokolenie młodzieży. Trzeba ich się pozbyć. Sąd Najwyższy wydaje wyroki za milion, za bańkę. No dosyć tej korupcji, dosyć ochrony zbrodniarzy.
Siedzi pan normalnie w celi?
Tak, w celi siedzę, czteroosobowej. Jest ten komfort, że cele są większe, a więc mam cele, gdzie jest o połowę mniej osadzonych.
Czyli ilu?
4.
A normalnie siedzi...
8.
Jaką drogę pan przebył od momentu zgłoszenia się do więzienia?
No więc chyba pierwsze coś 12 dni na tak zwanym zamku, to znaczy celi, w której przybyłem sam, gdzie byłem wyprowadzony pod konwojem jako osoba szczególnie niebezpieczna, dwuosobowym.
Później zostało to zrobione posiedzenie, gdzie mi przyznano tak zwane P2, a więc ośrodek ten, na którym się znajduje, półotwarty, ale mnie przewieziono do Uherc.
A to znaczy, że
Tylko dlatego, żeby przerwać możliwość spotkania się z dziennikarzami, bo to jest naprawdę ostatni zakątek Polski.
na końcu świata, przy granicy.
Na końcu świata, tak. Po to tylko, żeby po 3, 4 dniach odwieźć mnie tu z powrotem. Ile to kosztuje? Komu to służy? Czy chcą zastraszyć rodzinę? Mnie?
Ale kto zdecydował o tym, żeby tak pana przewozić?
A to już trzeba spytać się zarząd Zakładu Karnego Wojkowice. Nie ja miałem możliwość decyzji, ani jazdy w tamtą stronę, ani jazdy z powrotem.
Kto zdecydował o tym, że pan Zygmunt Miernik został przewieziony kilkaset kilometrów od miejsca zamieszkania?
Ponieważ w zakładzie karnym w Wojkowicach były bardzo duże stany, to znaczy było bardzo wysokie zaludnienie, dyrektor, aby zapewnić właśnie praworządne i humanitarne wykonanie kary, musiał podjąć decyzję dotyczące podjęcia czynności transportowych.
Czyli to dyrektor w Wojkowicach zdecydował, że po przyjęciu tutaj pan Zygmunt Miernik zostanie przewieziony na drugi koniec Polski.
Dokładnie było to w ten sposób, że tak jak powiedziałam, dyrektor zakładu karnego podjął decyzję o wszczęciu czynności transportowych i ponieważ w naszym okręgu, w okręgu katowickim, nie znajdowała się jednostka, w której byłyby wolne miejsca dla tego typu skazanych, musieliśmy poszukać miejsc w innych jednostkach ościennych. Jednostką, która dysponowała wolnymi miejscami, był zakład karny w Uhercach Mineralnych.
Czy dyrektor nie uważa, że to jest niehumanitarne, żeby wysyłać kogoś kilkaset kilometrów od jego miejsca zamieszkania, gdzie wiadomo, że będzie miał utrudniony kontakt ze swoimi bliskimi? No, właściwie to no, wygląda niestety, no przykro mi to powiedzieć, ale na taki charakter represji wobec Zygmunta Miernika. Nie, trudno mi uwierzyć, że nie było,
Muszę tutaj stanowczo zaprzeczyć takiej tezie. Dyrektor kierował się wyłącznie zapewnieniem właściwego wykonania kary pozbawienia wolności i tylko z tego powodu podjął takie decyzje. Zresztą taki transport
czyli nie było w całej Polsce miejsca tutaj gdzieś bliżej, żeby...
to był taki transport, który jest realizowany już poza nasz okręg, czyli okręg katowicki, jest uzgodniony również z Centralnym Zarządem Służby Więziennej. Także my musimy, tak jak mówię, dyrektor ma obowiązek zapewnić praworządne wykonanie kary pozbawienia wolności i w takiej sytuacji, kiedy tutaj może to być zagrożone, podjąć odpowiednie kroki. W tej sytuacji tak się właśnie zachował.
No ale po kilku dniach znowu pan Zygmunt Miernik tutaj przez te kilkaset kilometrów musiał pokonać, żeby wrócić jednak do Wojkowic.
Tak, i o tym transporcie z kolei zadecydował dyrektor Zakładu Karnego w Uhercach Mineralnych. Z tych informacji oczywiście, które posiadam, podjął decyzję, że ze względu na ważne jakby przyczyny rodzinne, ten skazany powinien zostać skierowany do Zakładu Karnego w Wojkowicach i tak się stało.
Czyli dyrektor Uherców Mineralnych okazał się trochę bardziej ludzki niż dyrektor Wojkowic.
Nie było, kiedy pan Miernik wyjeżdżał tutaj z zakładu karnego, był transportowany, nie było żadnych przesłanek, które by uniemożliwiały przetransportowanie tego skazanego. I dlatego w związku z tym, zgodnie z przepisami, zgodnie z obowiązującym prawem, tak jak inni skazani w jego sytuacji, został przetransportowany do jednostki, gdzie można mu było zapewnić te właśnie kodeksowe minimum 3 metrów kwadratowych.
Przewieźli z powrotem z Uherc, czyli z tego końca świata tutaj z powrotem do Wojkowic.
No przyjechałem tutaj, byłem na pawilonie świata, znowu do cywilizacji, bo można to powiedzieć, bo to jest łatwiejszy dojazd przecież z Katowic, czy z innych miejscowości, jest to powiedzmy, może nie centrum Polski, ale jest to ten ośrodek, gdzie mam różne sprawy, to jest ten ośrodek, gdzie doktoranci prawa się chcą ze mną spotkać, bo zaczynają pisać prace doktorskie na temat wymiaru sprawiedliwości w Polsce na podstawie i różnicy w Unii Europejskiej, jaka to jest diametralna zmiana.
Jak tutaj pana potraktowano?
Trudno mi powiedzieć, nie mam odniesienia innych. W każdym bądź razie współosadzonymi nie mam konfliktu.
A kto to są? To są kryminaliści?
No w kryminale na ogół nie bywają lekarze, bywają kryminaliści ponoć tak zwani, ale to
Jak pan siedzi w kryminale, no to już wszystko jest możliwe.
też jestem kryminalistą, <laughs> też jestem kryminalistą.
Także,
Ale pani redaktor, przecież byłem i warchołem.
ale za co siedzą ci, tak?
No różne te nazwy nam się przylepiały do skóry przez te lata 70. i 80.
Wrócimy do komuny, bo ja podpytam, pan jest osobą represjonowaną w stanie wojennym za komuny. Jak widać również współcześnie i do tych analogii wrócimy, ale chciałam podpytać o tych więźniów. Kto to są? Za co oni?
Różni.
Ale za jakieś ciężkie przewinienia?
Tak, są nawet za zabójstwa.
Pan siedzi z taką osobą za zabójstwo?
Są na pawilonie. Nigdy nie spytałem się nikogo, za co siedzi. Nigdy. Siedzą za alkohol. Siedzą ludzie chorzy, którzy czekają na rozrusznik serca. Za naprawdę śmieszne jakieś przewinienie. Tu nie zawsze się pyta za co, po co i dlaczego. Są, bo są.
Jak więźniowie traktują pana tutaj?
No wbrew może co niektórym by chcieli. Pozytywnie.
Ja nie wnikam w ich problemy, oni nie wnikają w moje. Raczej jest ten, tak powiedzmy, kompromis wzajemnego zaufania.
A czy oni wiedzą, że pan jest więźniem politycznym? Czy czuje się pan więźniem politycznym?
No na pewno czuję się więźniem politycznym.
Jaka jest różnica między więźniem politycznym a więźniem
Po sprawie warszawskiej dostałem na piśmie tytuł więźnia politycznego.
skazanym za...
Miałem na celi własny telewizor, czajnik.
Kiedy?
Na Warszawie, to było na Służewcu, pół roku temu, 8 miesięcy. Między sprawą jedną a drugą w Warszawie, to dostałem to normalnie na piśmie.
Czyli przyznano panu status więźnia politycznego?
Tak, więźnia politycznego na piśmie. Były całkiem inne warunki, cela była dwuosobowa. No tutaj nie mam telewizora, chociaż jest telewizor na sali, ale to jest nie mój telewizor. Jedyny jakiś, powiedzmy, ukłon zarządu zakładów karnych w stosunku do mnie, to mam tą gazetę. Nie najlepszą, bo to jest wyborcza, wolałbym inną.
Nie. Naprawdę?
Tak, mam gazetę.
Ale to co to znaczy? To jest jedyna gazeta, którą prenumeruje tutejszy zakład karny?
Nie odpowiem na to pytanie. Jedyną, którą otrzymuję, to jest wyborcza.
To jest jeszcze większa kara chyba niż nie wiem co.
No, różnie można ludzi starać się karać, no ale mimo wszystko.
Może to jest jakieś tu wychowawcze ma mieć funkcję.
Panie redaktor, ja mam 63 lata i pani mnie chce, żeby mnie człowiek 30-40-letni wychował.
No nie wiem. <laughs> Personel.
Mam nadzieję, że może ich wychowam.
A teraz przyznano panu status więźnia politycznego?
Nie, dyrektor napisał, że nie widzi powodów.
Nie widzi powodu.
Nie widzi powodów. Wprawdzie rozmawiałem z panem dyrektorem i pytałem się, czy wchodząc z tym wyrokiem straciłem prawa obywatelskie. Powiedział, że nie, a więc dlatego zwracam się do niego o respektowanie konstytucji, która mnie dotyczy, szczególnie paragraf 19 oraz legitymacji kombatanta.
Ja osobiście jestem tym niezwykle oburzona. Po pierwsze, powinno się natychmiast uznać, że jest on więźniem politycznym.
Nie wpuszczono kilkanaście osób, które były mimo wszystko moich pełnomocników nawet.
Pomóżmy rządowi dobrej zmiany, wspierajmy to, popychajmy to do przodu. Nie pozwólmy tam na zgniły kompromis.
Pan mówił, że sądownictwo oczyści się samo.
Proszę pani, a kto miał wtedy oczyszczać sądownictwo? Dyrektor Departamentu Kadr był oficerem bezpieczeństwa, trzech wiceministrów z PZPR. Zostało całe sądownictwo poddane lustracji razem z prokuraturą i adwokaturą na ich prośbę.
Kłamie wbrew oczywistym zdarzeniom. Wie, że tych sędziów, on ich opisał w książce około 40, myślę, mniej więcej z imienia i nazwiska.
Bezprawnie, bezprawie sądu.
O sprawach politycznych.
To jest sprawa polityczna. W sprawie jest zaangażowana Ewa Kopacz. Była
Może się pan odwołać, tak?
Nie, nie mogę się odwołać. Polska jest takim krajem, że nie można się odwołać.
Panie sędzio, dlaczego pan nie stosuje konstytucji i nie proceduje w Trybunale Konstytucyjnym według ustaw, które są uchwalane przez Sejm? Czy sędzia Trybunału Konstytucyjnego może łamać prawo?
Redstone ma piątaka na wapu, Redstone ma.